Witam Państwa serdecznie, nazywam się Wódz Łukasz, znajdujemy się w Instytucie Kulinarnym Transgourmet oraz Selgros, gdzie przygotuję dla Was zapiekankę warzywną z użyciem marki własnej Topseller. Do przyszykowania naszej zapiekanki będziemy potrzebować następujących składników: ziemniaki, brokuł, kalafior, rukola do dekoracji, ser do zapieczenia oraz masło, cebulę i przyprawy do smaku. Na wrzącą wodę osoloną wrzucamy pokrojone ziemniaki. Kolejną czynnością, którą musimy sobie przygotować, jest blanszowanie warzyw. W pierwszej kolejności zaczniemy od kalafiora. Na wrzącą, osoloną wodę wrzucamy nasze warzywa, kalafior, brokuła i czekamy około jednej minuty. Po upłynięciu minuty wyławiamy sobie do miski z lodem naszego brokuła oraz kalafiora celem zhartowania. W ten sposób zhartowane warzywa, czyli schłodzone, przekładamy sobie na tackę wyłożoną ręcznikiem celem odsączenia nadmiaru wody i przechodzimy do zrobienia sosu. Do naszego sosu użyjemy mąki naszej marki Topseller, masła, gałki muszkatołowej oraz przypraw sól i pieprz. W pierwszej kolejności ustawiamy sobie rondel na naszym palniku, wrzucamy sobie masło, około jednej pełnej łyżki. Nasze masło się już roztopiło. Dokładnie taką samą ilość mąki, jaką daliśmy masła, dodajemy do naszego rondelka. Ważną kwestią jest, by nieustannie mieszać. Kiedy nasze składniki dokładnie się już połączyły, nie mamy żadnych grudek, wlewamy wolnym strumieniem chłodne mleko. Mieszamy do momentu uzyskania konsystencji luźnego budyniu. Na sam koniec nie zapomnimy o doprawieniu solą, pieprzem oraz szczyptą gałki muszkatołowej. W ten sposób nasz sos już jest gotowy. Kolejną czynnością, którą musimy sobie przyszykować, jest patelnia na przesmażenie cebuli. Rozgrzewamy sobie patelnię. W międzyczasie łowimy ziemniaki. Tak przyszykowane warzywa, nasz zblanszowany kalafior oraz brokuł oraz ziemniaki możemy połączyć razem w misce. Patelnię mamy już nagrzaną, więc w tym momencie wrzucamy resztę naszego masła i od razu wrzucamy pokrojoną cebulę. Smażymy do momentu, aż nam cebulka zrumieni się delikatnie.
Nasza cebulka się już zrumieniła. Możemy ją dodać do naszej reszty warzyw. W taki oto przyszykowany sposób warzywa możemy jeszcze delikatnie doprawić solą i pieprzem, byle nie przesadzając, pamiętając o tym, że nasz sos również jest doprawiony solą oraz pieprzem. Przekładamy warzywa do naszego naczynka żaroodpornego. Zalewamy naszym sosem, a następnie posypujemy serem. W ten sposób przyszykowane danie wkładamy do piekarnika na około dwadzieścia minut w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni. Fajne, proste, niedrogie danie z wykorzystaniem marki Topseller. Spróbujcie sami i zapraszamy Was na nasze kolejne odcinki. Cześć!